No głównie to elegancko, że wygrali, no bo to jest historia, nie? Tego jeszcze nie było.
Spodziewał się pan tak, tak łatwej przeprawy w finale?
Nie, tego na pewno nie. No myślałem, że Zgorzelec trochę nam naskrobie nerwów, bo w wygranych tych dwóch meczach u nas wcześniej, to kto wie, kto wie, nie?
Zasłużyli sobie moim zdaniem na to, ciężko pracowali, no widać było cały sezon, widać jak było, jak grali. No, też dobrze, że Koszarka kupili, bo dużo zdziałał.
Mhm.
Też gdyby nie on, to możliwe, żebyśmy nawet nie doszli do tego finału.
A sądzi pan, że takie wyniki mogą też promować samo miasto? Jest głośniej o Zielonej Górze?
No raczej. Raczej, no Falubaz niedawno też mistrzostwa zdobywał, teraz Zastal. Oby tak dalej, nie? Oby jeszcze piłka nożna u nas zawitała.
Mhm. Powiedz, czy takie wyniki sportowe e, mogą też w jakiś sposób e, promować miasto w Polsce? Jest głośniej o Zielonej Górze? Dzięki koszykarzom, żużlowcom, może piłkarzom nożnym?
No wydaje mi się, że tak, no bo mówili o tym w wiadomościach i ogólnie w gazecie będzie pisać, pisało już chyba nawet. No to zawsze jest jakiś tam o mieście coś, jakaś mowa.
Ja.
Myślę, no, że mogą spowodować to, że się zmieni pogląd o Zielonej Górze, ponieważ zostanie wypromowana i będzie o niej głośno. I na pewno to zmieni też ogólnie pogląd, bo Zastal był taką drużyną, która z początku no, była nie za, nie za dobra, a teraz mistrzami Polski, no naprawdę.
W całą Polskę poszło to.
Tak.
Jaki zawodnik e, najbardziej się wyróżniał według ciebie?
W sumie to
Koszarek i Hosaj to najbardziej.
tak.
Śledziłeś wyniki Zastalu?
Oczywiście.
I jak? Dosyć łatwo im poszło w finale, zaskakująco.
No właśnie zaskakująco dziwnie właśnie, że Turów tak słabo zagrał.
Oglądałeś mecze w telewizji, czy byłeś może na...
Tak, w telewizji, w telewizji. Nie miałem jak dojechać.
Czyli co? Mhm. Czyli mecze koszykarzy w telewizji? Można powiedzieć, że cała Polska obejrzała i już wszyscy wiedzą, gdzie
Tak.
Dokładnie.
Gdzie Zielona Góra?
jest Zielona Góra i gdzie gra Stelmet.
No w Zielonej Górze. <laughs>